Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Dzisiaj pora na trzeci i ostatni odcinek z trylogii zatytułowanej Wiara, Nadzieja i Miłość. Rozpocząłem ten cykl od miłości i jej kształtu, którym jawi się zgodnie z, z norwidowską definicją piękno. Następnie w ostatnim odcinku, czyli drugim, mówiłem o nadziei, a właściwie może bardziej o młodości, która jest jej kształtem. A dzisiaj zamierzam podjąć temat wiary w kilku słowach. Z góry zaznaczam, że w paru przypadkach mogę się powtórzyć, jeśli chodzi o rzeczy, o takie rudimenta, rzeczy fundamentalne, bardzo ważne. Powtarzam niektóre rzeczy w nieskończoność, w tym szaleństwie jest metoda. Ci, którzy to słyszeli i już sobie jakoś tam uwewnętrznili, niech mi wybaczą. Chodzi o to, żeby do, do nas wszystkich to dotarło. Zacznę od znowu parafrazy tamtej norwidowskiej definicji. Życie czym jest? Kształtem jest wiary. Dlaczego tak? Otóż święty Paweł Apostoł aż trzykrotnie w swoich epistołach mówi hodedikaios expisteos zezetai w oryginale, a po naszemu sprawiedliwy zaś z wiary żyć będzie. To jest parafraza zresztą powiedzenia y, proroka Habakuka, który, który powiedział: sprawiedliwy zaś żyć będzie dzięki swej wierności. I to parafrazuje święty Paweł, aż trzykrotnie podkreślając, że życie jest z wiary. Skoro, pod, skoro to powtarza w swoich epistołach, to znaczy, że to jest bardzo ważne, że apostoł narodów chce nam niezmiernie ważną rzecz uświadomić. Życie, wiara jest sposobem na życie. Życie jest jej kształtem. Dlaczego? Ponieważ Pan Bóg jest stwórcą życia. To On jest autorem naszego życia. On nas, powiedzmy, zaprojektował. Jest autorem, a my książką, której On zapisuje. Jest, jak to nieraz mówię obrazowo, jak gdyby garncarzem, który lepi w swoich palcach nas jako jakieś przepiękne, czarowne amfory. I pragnie, tu powtarzam to, co mówiłem w ostatnim odcinku, ale pragnie Pan Bóg, żeby, ta, żeby z tej amfory ludzkiej wydobywał się, wydobywała się piękna woń dobrych uczynków, życzliwości, miłości i tak dalej, bezinteresownej. A I żeby ta amfora urzekała pięknem swojego kształtu, barw i tak dalej. Niestety, jeżeli, jeżeli my nie zawierzymy Panu Bogu, bo trzeba Panu Bogu zawierzyć bez reszty. Powtarzam, On jest autorem naszego życia, twórcą nas samych. On jest stwórcą, a my Jego stworzeniami. Więc jeśli nie zawierzymy do końca, nie zaufamy Panu Bogu, tylko się sprzeniewierzymy Jego boskiemu, doskonałemu, stwórczemu planowi, to nie, to nie daj Boże możemy z siebie uczynić zamiast tej czarownej, przepięknej amfory jakieś sit venia verbo, naczynie nocne albo spluwaczkę. Naczynie takie ohydne, odrażające, z którego wydobywa się niestety jakiś smród, powiem dosadnie, naszego egoizmu, naszej pożądliwości nieumiarkowanej i nieuporządkowanej, wszelkiej maści grzechów. Dlatego tak ważną, niezmiernie istotną rzeczą jest, abyśmy w, w życiu zaufali Panu Bogu, Jemu bez reszty. Cokolwiek w naszym życiu mamy, cokolwiek przedsiębierzemy, w czymkolwiek uczestniczymy, jest to zawsze szansą na nasze zbawienie. Powtarzam też to bez końca, bo to jest niezmiernie istotne. Szatan pragnie nas skłonić, jak tylko potrafi, a jest niezmiernie inteligentnym stworzeniem. To jest stworzenie wyższego rzędu. Został stworzony jako anioł i to pierwszy spośród aniołów. Więc my nie mamy najmniejszych szans w walce z szatanem, jeżeli nie zaufamy Panu Bogu, jeżeli nie oprzemy się na Jego łasce. Szatan pragnie, abyśmy my ubóstwili nasze doczesne pragnienia. Żeby dla nas było najważniejsze zdrowie na przykład, tak jak to się często w życzeniach powtarza. Tak, najważniejsze jest zdrowie, życzę zdrówka, najważniejsze jest zdrowie. A zawsze koryguję, nie jest najważniejsze, jest ważne, ale bynajmniej nie najważniejsze. Najważniejsze jest zbawienie człowieku. Bo co ci z tego, że zdrowym pójdziesz do piekła? Nic ci to nie da. Zdrowie może się okazać wręcz przekleństwem, gdyby lepsza dla ciebie, dla zbawienia była właśnie choroba, nawet ciężka, bardzo dająca wielkie cierpienie, nieuleczalna. Może to jest potrzebne danemu człowiekowi po to, żeby się oczyścił, żeby otrzymał tę łaskę, wielką łaskę odbycia czyśćca tu na ziemi i żeby poszedł do nieba.
A gdybym miał zdrowym pójść do piekła? Nie. Zdrowie jest ważne, za zdrowie dziękujmy Panu Bogu, o zdrowie się módlmy, ale nie wymagajmy tego kategorycznie. Ostatecznie Pan Bóg wie, co jest dla nas lepsze. I my powinniśmy zaufać, zawierzyć. Na tym polega właśnie wiara. Wiara to nie jest jakaś quasi wiedza, że Pan Bóg istnieje. To demony doskonale wiedzą. Szatan wie, nie ma najmniejszych wątpliwości, że Pan Bóg istnieje, że Pan Bóg jest. A czy nazwiemy szatana istotą głęboko wierzącą? No na pewno nie. W ogóle nie jest wierzący, ponieważ nie chce zaufać Panu Bogu. Zbuntował się. A wiara jest właśnie sposobem na życie. Jeżeli zawierzymy Panu Bogu bez reszty, to nie będziemy się cieszyć iluzorycznie tylko tym danym nam jako zadatek życiem biologicznym, doczesnym, krótkim, przejściowym, ale osiągniemy życie wieczne. Bo właśnie wiara prowadzi drogą życia. Życie jest jej kształtem. Na ile wierzymy, ile wiary w nas, na ile potrafimy zaufać Panu Bogu zawsze i wszędzie, na tyle tak naprawdę żyjemy i na tyle zmierzamy bezpiecznie ku niebu, czyli ku życiu wiecznemu.